Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale w drugim odcinku mojej takiej serii z wiejską sielanką, gdzie staramy się po prostu e, spełnić aspiracje naszej e, Simki, czyli mm, wiejska opiekunka. I, i powiem Wam tak, dostaliśmy tutaj dwa i pół tysiąca e, simoleonów w spadku, dlatego też e, postanowiłam teraz, polecimy na grubo, kupimy sobie, słuchajcie, krówkę. E, tak, e, kupimy sobie Mm, czarną krówkę w sumie. E, tak, czarną krówkę myślę, że sobie kupimy. E, no i słuchajcie, e, kupimy sobie jeszcze kurczaki. E, kupimy sobie koguta jednego. Mm, jeszcze ze dwie takie. Um, no tak sobie myślę jeszcze, może tak i brązowego koguta. I w sumie jeszcze nas na coś stać, to może jeszcze jedną białą kurę w sumie, tak wam powiem szczerze. E, miejmy ich troszkę, e, troszkę więcej, słuchajcie, e, rozrzućmy też tutaj karmę w okolicy. No i, e, no i słuchajcie, myślę, że trzeba też e, jakby tutaj nakarmić naszą krówkę. E, tak, bo zobaczcie, teraz nam się naprawdę tutaj robi troszkę taki e, zwierzyniec. E, możemy już ją wydoić? Aha, dobra, następne zbiory zwykłe mleko, poziom higieny czysta, poziom szczęścia średni, wiek młoda dorosła. E, tak, zobaczcie, możemy ją już tutaj doić, e, naszą krówkę. Oj, słodka krówka. Oj, troszkę nam to opornie na razie widzę idzie, jakoś tak się trochę rozlewa, ale to nic, ale to nic, słuchajcie, mamy, mamy mleko, które możemy dać e, pani Zadeckiej, słuchajcie, mamy na sześć butelek mleka, więc e, ja wam powiem, o, że super. E, możemy tutaj z nią coś miłego przydusić ją z miłości na przykład. Chciałabym zobaczyć, jak to wygląda na żywo, bo jeszcze tak nie widziałam. O, słodziutkie. Oj, za późno. Chciałam zrobić ładne zdjęcie, ale mm, za późno. O Jezu, jak ona podskakuje, Matko Boska. No dobra, to słuchajcie, pojedźmy do pani Zadeckiej. Aha, ten, tam są tuzin, tu musimy tych owadów się pozbyć i podlać sobie a teren. O, tutaj mamy te owady, opryskajmy ich je przeciwko tym owadom. Podlaliśmy, podlaliśmy, możemy, możemy jechać, podróżować. Okej, akurat tutaj nam towarzystwa brakuje, więc pójdziemy tutaj. O, nie ma Agnieszki Zadeckiej, ale może możemy jej przekazać tutaj to, co mamy do przekazania, czy nie bardzo? Zaraz zobaczymy w sumie.
Hejka, hejka. Chyba nie, chyba musimy poczekać na Agnieszkę Zadecką. No może gdzieś tutaj przyjdzie. Chociaż szkoda, bo już bym chciała jej tutaj dać. Ale możemy chwilkę tutaj e, poczekać, może z kimś porozmawiać. No, w sumie dlaczego też e, nie. Mm, pochwalmy, porozmawiajmy sobie na temat Henford. No nie ma tej Agnieszki Zadeckiej. Nie możemy jej tutaj zaprosić właśnie, przecież my ją tutaj znamy. E, oj, nie chcę tutaj otwierać tego. Um, o, ona tu jest, zobaczcie. Okej, jest. Super ekstra. Dostarcz mleko. Hej Agniecha, masz tutaj mleko i się ciesz. Och jejkuś, dziękuję ci za to mleczko. Och, dziękuję. Okej, zarobiliśmy, ona jest zadowolona, e, także fajnie. Trudno, jeszcze musimy zebrać domowego arbuza, także e, to na pewno jeszcze troszkę. I tak myślę sobie, żeby po prostu może więcej tutaj e, rzeczy zasadzić. Mm, kupmy tutaj, spróbujmy kupić. E, Okej, czy tutaj coś fajnego dostanę? Nie, nie o to mi chodziło. To nie, nie chcę tego nic. Nie chcę stąd nic. A może ci jeszcze w czymś możemy tutaj pomóc, bo w sumie ty na pewno coś tutaj jeszcze miałaś. Okej, zaproponujmy jej pomoc ponownie. Zaraz zobaczymy, co fajnego tutaj będzie miała dla nas. Um, dobra, spróbujmy to. Biała lamia wełna robi furorę w okolicy, gdy jej nie mogę zdobyć jej tyle, by w pełni zapełnić półki. Zobacz na taki układ. Ty oszczędzisz mi wysiłku wynikającego z poszukiwania lamy do strzyżenia, a ja cię za to poświęcę, sowicie wynagrodzę. Yy, dobra, więc w sumie to jest spoko, bo ja myślałam o tym, żeby sobie zakupić lamę, więc myślę, że o, to jakiś pan fajny. Yy, zapytajmy go o hobby. Wiecie, no możemy z nim chwilę sobie porozmawiać, tak? Dlaczego nie? Nie mówię tutaj, żeby od razu zaraz skakać e, w krzaki, ale żeby z nim po prostu porozmawiać i poznać go troszkę. No ale dobra, to już wystarczyło jej. Niech jedzie, bo trzeba lamę kupić. Lamę, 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 lamę. Kupiłam sobie lamę, zobaczcie, kochana przyszła. Hej, kalamusia, hej. A możemy z nią porozmawiać od razu i od razu ją ostrzec i możemy ją od razu nakarmić. A chcę też, żeby troszeczkę tych tam pieniędzy zostało. No, ale musimy te dwa kłębki wełny zanieść do właściciela sklepu spożywczego, więc myślę, że spoko. Mm, dobra. Mm, okej. Oho, zobaczcie, już mamy sześć tych, sześć tych kłębków białej wełny, więc, więc spoko, loko. Także możemy jej zaraz to już po prostu e, zanieść, niech ona sobie zje. E, możemy zebrać jajeczko od razu przy okazji. E, może będzie troszkę więcej niż od zawsze. W sumie możemy też e, e, oj, rozrzucić sobie tutaj karmę w okolicy. Mamy cztery jajka e, nowe, dodatkowe, więc e, gituwa.
Dobra, co my tutaj mamy? Poziom szczęścia wysoki, głód zaspokojony, uwaga wystarczająca. Okej. A wszyscy jesteście, widzę, stan brudnawy. Okej. A więc y, trzeba go posprzątać, żeby tam, wiecie, kurkom się... Aha, bo my tego kosza na śmieci nie mamy. Czekajcie, to ja kupię kosz na śmieci, e, bo myślę, że nam się, no, generalnie e, przyda ten kosz na śmieci. E, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, ten kosz na śmieci się na pewno przyda. Taki weźmy normalny, chociaż on jest bardzo, bardzo drogi. No ale trudno, no słuchajcie, jakoś trzeba sobie tutaj radzić w życiu. Zasadźmy sobie tutaj czekogodę. Eee, I tak jeszcze sobie myślę, że... O, mamy zielone jajko. Wełna, mleko, okej. Okay. Ja bym tak zrobiła tutaj jeszcze z dwie, trzy grządki. Tak sobie myślę. Takie ładne. One są bardzo, bardzo ładne. Właśnie nie wiem, w którą stronę. Może być i tak. Okej. W sumie tak by na razie mogło to być. No i e, tutaj tak, e, bym chciała na pewno sobie z dwie roślinki te, bo i w sumie możemy też e, zasa- zasiać tutaj um, aha, a może byśmy tutaj sobie na przykład bakłażana, chociaż bakłażan dosyć tani. No i dobra, niech to będzie bakłażan, słuchajcie, zasadźmy sobie tutaj. A co się będziemy tutaj, słuchajcie, szczypać? Nie będziemy się szczypać, broń Boże. I kupmy może jeszcze nasiona do hodowli. Och, też nie wiem, nie chcę tego. Okej, bo my mamy się w ogóle z kimś zaprzyjaźnić, więc sobie to tak olałam trochę, ale się umyjmy najpierw. Co my tutaj jeszcze mamy zrobić? Umieść jeden domek dla dzikich królików lub stado dzikich, nawoź trzy rośliny lub olbrzymie rośliny użytkowe. Okej, dobra, także nawożenie będziemy mieli e, gdzieś tam króliczek. Ja tak sobie pomyślałam, że zaprzyjaźnię się z krówką. Słuchajcie, gdzie ona w ogóle jest tutaj? Może z lamą? Nie, dobra, z krówką się zaprzyjaźnimy. Najpierw coś zjem. Nie, nie na szybko, tak normalnie. Nazwijmy naszą krówkę na przykład um, Łatka. Okej. Dobra. Lamę też bym chciała nazywać e, pu- nie Tina, Pusia. Okej, dobra. Super. A czy mamy tu jakieś... E... Aha, nie mamy jajeczek? Daj napiwek? Dwy... <laughs> Co to ma być? Co to ma być w ogóle? No nie mamy teraz pieniędzy przez to. <laughs> No ale możemy, e, możemy po prostu... E, wiecie, co możemy zrobić? E, możemy tutaj posprzedawać troszeczkę rzeczy, bo, e, bo mamy na sprzedaż, tak? E, tylko tych jajeczek jeszcze potrzebuję, naprawdę. No, potrzebuję jajeczek. O, dobra, zaprzyjaźniliśmy się z nią, e, więc teraz musimy jeszcze nawozić i umieścić domek dla dzikich tam ptaków i w ogóle wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, prawda? Ja wiem, że wiecie. A tylko teraz czekajcie, czego ja potrzebowałam? A tego arbuza i tuzin jajek i dwa kłębki wełny. To zaraz polecimy do sklepu, e, do sklepu spożywczego. Dobra. Tam se już wydoiłaś, okej. Okay. No to podróżujemy sobie w poszu-, znaczy nie w poszukiwaniu, tylko żeby przekazać nam tą, tą, tą sierść od lamy. Bez zadzwoniła, chciała tysiąc simolonów. Mm, miałam tylko jedenaście, więc jej dałam. <laughs> A co to jest? Część do ulepszeń, okej. Bez rękawnik w kratkę. Dobra, słuchaj, może coś jeszcze masz tutaj e, fajnego? To mogłabym coś od ciebie wziąć, babeczko. Okej, bierzemy. I co ona chce? Mm. Dostarcz porcję parmigiany z bułeczkami dyniowymi właścicielowi sklepu. Można przyrządzić w domu lub kupić w dowolnym pubie w tym. Okej, no to musimy iść poszukać tego. Nie jedz tego. Nie jedz tego, zostaw to. Schowaj to sobie do wypożyczenia. Nie. Co ona z tym zrobiła? Idź, bo się zsikasz zaraz. Dobra, sami to ugotujemy, bo ona nie wiem, co zrobiła z tamtym. Ale chociaż się nauczymy troszeczkę gotować e, lepiej. Co prawda nas trochę będzie kosztowało, no ale już trudno, ona też nam za to, za to, że tak powiem, zapłaci więcej. Jeszcze bułeczki dyniowe. No dobra, ale na początku to. Nie jedz tego. I teraz czekajcie, to jeszcze te bułeczki dyniowe? Mm, chleb mleczny, sałatka, sałatka. Ciasto, ciasto, ciasto. No nie, już ten sklep zamknięty, no to są jakieś jaja, naprawdę. Mm. Jezu. Nie mam siły. <laughs> No dobra, no może się nie zepsuje. A tutaj można sobie zamówić jakieś bułeczki dyniowe. Hamburger, hamburger, gulasz, gulasz, bułe... O, były. Jeszcze raz. O, mam. No dobra, no to poczekamy do godziny y, dziewiątej i, i może jej przekażemy, może się jeszcze nie zepsuje jakoś strasznie. No i znowu będziesz to szła jeść. Nie jedz tego. Nie, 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 nie.
Dobra, zjedz już to, ale jeszcze raz musisz to zamówić. Okej, ale teraz masz tego po prostu nie zjeść. Okej, mamy wszystko. E, mamy, a mamy te dwa obadania. Dwa obadania. Więc teraz pozostało nam się tylko bawić e, wśród tutaj e, przyjaciół, e, no bo co innego. No bo co innego nam zostało? No nic, no zabawa tylko. Nie ma tu żadnej muzyki? Jest druga, już się jasno, ale ładne niebo, zobaczcie. W ogóle to jest ładnie. Znaczy, powiem wam szczerze, znaczy, bardzo, bardzo podoba mi się generalnie to miasto, ale, znaczy, no nie wiem, w sumie na razie mi się podoba. Chciałam powiedzieć, że nie jakoś takie wow, ale podoba mi się, więc, więc w sumie tak na plus bardzo. Bardzo na plus. W ogóle jeszcze jak sobie trochę pogram, to na pewno e, też wstawię e, film na kanał, e, takie wiecie, czy polecam kupić e, wiejską sielankę, bo wiem, że jeszcze dużo osób się nad tym zastanawia tak naprawdę. A ja trochę sobie tutaj jeszcze przegram, pobuduję i tak dalej, i tak dalej i będę mogła wam wtedy zdradzić, co ja o tym myślę tak naprawdę. W ogóle kiedyś tutaj muszę sobie domek wybudować w takim stylu, bo fajnie to wszystko tutaj wygląda. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mm, okej. Ręka mi w ogóle zdrętwiała. Dziwnie tak. Dziwnie. Dobra. Aha, bo ty sobie znowu z tym Tomasem e, widzę, że rozmawiasz. On coś się ciągnie do tego Tomasa. No ale możemy sobie jeszcze z nim porozmawiać, jakbyś ch- chciała. E, bardzo, bardzo mocno. Wiecie, ogarniemy teraz to jedzenie tej babeczki i wrócimy sobie do domu. O Jezu, jak ja tego gofra ja nienawidzę. Naprawdę, wiecie, jak on mnie tak męczy. Nie wiem dlaczego, ale po prostu go nie mogę z nim. Nie mogę po prostu z nim. Serio. A tu teraz z kimś rozmawiam. Z kim ty tutaj? Właścicielką pubu. A w sumie możesz się z nią przywitać miło. W ogóle bardzo mi się tutaj... O, baba przyszła w tych samych spodenkach co ja. Idź sobie. Idź sobie, nie wolno w takich samych spodenkach chodzić co ja. O, chyba znowu będziemy zaraz śpiący, więc możemy się w sumie zdrzemnąć. E, jeszcze do dziewiątej mamy e, troszkę czasu, więc e, mam nadzieję, że to jedzenie się jakoś za mocno chyba tam nie zepsuło, co? No dobra, jednak się zepsuło. Aha, to jeszcze się nie zepsuło, to się już zepsuło. Ale no trudno, zobaczymy, jak ona na to zareaguje, jeżeli damy zepsuty. No ja jej chciałam dać od razu, ale to nie jest moja wina, że ona sobie po prostu poszła. Więc jakby tutaj, no dwie pary, no wiecie o co chodzi, no, no, no to, to coś za coś, no. No albo, albo w jedną, albo w drugą stronę. Weź sobie, idź jeszcze do toalety. O, tak. E, I zaraz już pojedziesz do domu, spokojnie, zaraz pojedziesz do domu. O, akurat e, skończysz się sikać i, i, i otworzy nam się tutaj e, sklep e, spożywczy. A to ona chciała to jedzenie, co nie? Okej, tak, bo ona wełnę już dostała. E, dzień dobry pani, e, tutaj e, dostarczam ci porcję tego, co ty chciałaś. No znowu zamknę ten sklep, żeby wyjść po prostu przed... Śmiesznie.
Zadecka tak nie wychodziło. Bez dzwoni. Widzicie, znowu dam jej, bo to tylko czterdzieści osiem tysięcy. czterdzieści osiem tysięcy. czterdzieści osiem e, simoleonów, więc może być. Okej, i słuchajcie, nic ją tutaj nie opycha, wygląda bosko, więc y, super. Bardzo, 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 bardzo dobrze. Teraz tak, e, jeszcze domowy arbuz, e, tuzin e, jajek, więc mam nadzieję, że też ten tuzin jajek, jajek zaraz ogarniemy, bo mamy sześć. Tuzin to dwanaście. Ale zobaczcie, ile na mleku możemy zarobić. To się nazywa biznes, a na tym też. No dobra, na wszystkim możemy coś tam widzę zarobić. Ale mamy znowu super nawóz wspomagający. Dobra, wracamy do domu i nawozimy, nawozimy, kupujemy też nawóz kolejny, żeby mieć trzecią rzecz. Znaczy trzecią jakby ten punkt naszej aspiracji. Zrobiony. Okej, jesteśmy w domku. Niech ona sobie tak coś szybciutko tutaj nam zje. Jak zje, może być coś na szybko, jakiś jogurcik czy coś. Sprawdźmy, jak tutaj wygląda. Wysokie czyste, spokojne, wystarczające. Okej. Okay. Dlaczego nie mamy tutaj jajeczek? Może je trzeba nakarmić. Nakarmmy je. Okej, aha, bo dobra, bo tu się nam jedna rzecz nie zasiała. Zasiejmy to um, i odchwaśćmy. Odchwaśćmy, podlejmy, zaraz tutaj coś nawieziemy. Na przykład to, bo mamy super nawóz e, wspomagający. Także widzę, że tu troszeczkę tych zadań, e, troszeczkę tych zadań tutaj mamy. Niech te kurki sobie e, jedzą. E, możemy też posprzątać oborę. I w sumie e, tą też możemy posprzątać. Także e, trochę tutaj rzeczy, rzeczy do zrobienia mamy, ale nasza simka jest troszeczkę no, zmęczona. E, no ale da radę. Aha, nawiozłaś już, tak? Okej. Okay. W ogóle możemy sobie tutaj kupić e, nawóz do tych roślin, ile one kosztują. E, Dobra, weźmy sobie tego tańszego i nawieziemy sobie tą roślinę użytkową. Aha, dobra, bo to tylko... Aha. No dobra. Nie, no spoko, wszystko pasuje. Wszystko pasuje. Posprzątamy sobie kolejną oborę, nawieziemy i, i pójdziemy sobie spać. Idź sobie spać. No i sprawdźmy, ile kosztuje domek dla dzikich królików, żebyśmy mogli się już przygotować na jakiś tutaj zakup. Nie chcę do galerii wchodzić, tylko chcę do sklepu wejść. O, tak jest. Aha, okej, bo, bo musimy się zaprzyjaźnić tutaj z królikiem albo z ptaszkiem, więc ale czterysta simoleonów to nie jest jakoś bardzo, bardzo dużo, dlatego też zaraz tutaj spróbujemy się z kimś tutaj zaprzyjaźnić. Widzę, że tutaj króliczek sobie chodzi, więc fajnie by było do niego tutaj podejść. Dobra, interakcje społeczne, opowiedzmy mu dowcip o marchewkach. Póki on po prostu tutaj nie ucieknie nam. A póki on tutaj jest i sobie siedzi, e...
Możemy porozmawiać o warzywkach. Możemy go ubrać, słuchajcie, w ten strój. Będzie taki, wiecie, wyróżniający się troszeczkę. Nasz taki e, przyjaciel. E, zapytaj o czymś nią króliki może jeszcze i pogłaszczmy go z entuzjazmem sobie. O, zobaczcie, jest ubrany. O, jaki słodziutki, naprawdę. Mm, czy możemy coś tutaj wręczyć? Daj mleko na przykład. Zobaczymy, czy będzie chciał mleka. W sumie nie wiem, po co królikowi mleko. A co te kury tu biegną? <laughs> Zazdrosne. Zazdrosne wam powiem. Mm, dobra, co tu jeszcze mogą? E, opowiedzmy dowcip o kicaniu. Mm, no i co? Możemy go nazwać na przykład e, Puszek. E, nie, może nazwijmy go Kicek. Wiecie. Okej. A tak, żeby miał sobie tutaj jakąś, jakąś nazwę swoją <laughs> własną. Ja wiem, że nasza Simka też jest trochę taka już e, zmęczona, e, głodna, e, brudna. No ale no... Ale no co? Może pokażemy mu, jak umiemy tańczyć na przykład. Nie wiem, no tak słuchajcie, tak spróbujmy sobie. O, zobaczcie, zadowolony jest. O, i mamy jakieś jajeczka, zobaczcie. W końcu, nareszcie. Bo coś długo nie było tych jajeczek, ale dobrze, niech ona sobie tutaj, wiecie, coś porobi z tymi roślinkami. O, i mamy sześć jajeczek, więc generalnie mm, jakby nas już będzie stać, znaczy stać, no jakby możemy już e, tutaj e, zrobić sobie, ukończyć to nasze zadanie. Ten tuzin białek, białych jajek i to zobaczcie dwieście simoleonów, także bardzo, bardzo fajnie, bo będzie nas stać zaraz na, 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 na co? Na właśnie domek dla naszych dzikich króliczków, więc generalnie w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami bardzo, bardzo gorąco żegnam. Dziękuję oczywiście za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę, jeżeli film wam się podobał. No to to by było na tyle. Cześć!